To ma miejsce czy nie?
Słuchaj, mnie to wiesz co, Paweł to mnie tak zaczyna denerwować, bo on chyba nie lubi, jak my sobie papierosa zapalimy i kawę wypijemy, wiesz?
Dobra, mamy oddech, jest ta wektor.
Vectra C, tak.
Jest. Po to mamy magazyn.
I, i po co? Po co będziemy lecieć? Pokaż, daj ją.
Dobra, jest cała.
Masz? Dobra. Ty, a półośki coś mówił jeszcze.
Dobra. A są dwie.
Zobacz. Zobacz, czy to do tej, do Vectry będą. Sprawdź.
Nissan.
To jest Vectra.
Dobra, to płośki się wyciągnie. Dobra. Trenujemy.
Ale jak leży, to może by wziął, zobaczył, sprawdził. No weź popatrz, no.
Lewa.
To chyba lepiej jest zobaczyć, jak wyciągać z samochodu. Tu masz, e.
Masz?
Masz. Jedną, czekaj, poczekaj, poczekaj. Jedna jest, pojawi ci druga. Poczekaj.
Lewa i prawa.
Tu masz.
Dobra, dawaj, raz, dwa i.
Masz.
Wyjazd. Uważaj.
Ale powoli, gdzie się śpieszyć, gdzie?
No kazał szybko chyba, co nie?
Szybko to on może się tylko spompować. Szybko.
Dobra, wychodzimy.
Chyba szybciej jest, jak żeśmy z regału wzięli, no nie? No co, co, co ty się tak trzęsie? Weź, przestań, Darek, na luzie, chłopie, no weź.
Ty możesz być na luzie. Dawaj.
Co?
No co?
Poczekaj jeszcze, poczekaj, czekaj.
Rozrusznika nie kazał. To cię to interesuje.
Żebym ja pamiętał. Jest, wiem. Leży. Tu się klient wczoraj się pytał bodajże. Chodź. Idzie mu zaniesie, niech się odfajdoli od nas. Chodź. Idzie.
O, witam z rana panowie, witam, witam.
Dobry.
Co wy robicie?
No nie widzisz, co my robimy? Zobacz.
Dobra, weź to odłóż, bo wiesz co, zobacz, cały czas przychodzą do mnie komentarze, żebyśmy pokazali plac, bo dawno nie robiliśmy takiego zwykłego przeglądu placu. Pokażcie plac, pokażcie plac, zróbcie przegląd placu. Yy, yy, połóż to, idziemy, dobra? Chodź.
Poczekaj. Chodź, Darek, tutaj na wierzchu to weź, weźmiemy i ten później, żebyśmy nie zapomnieli. A ty to w ogóle to kazałeś nam wyjmować te części, a nie. Co? No i co?
Wyjmować z magazynu, to jak, jak pomyślałeś, że jest na magazynie, to super.
No, no i co? No i co?
No przegląd placu, możemy zrobić przegląd lodówki na przykład, o.
Ona kiedyś była dobra, teraz już nie.
Teraz jest za pusto, także <laughs> nic nie chłodzi.
Zostaw, kierownik, zostaw te staroci.
Takie, lo, takie lodóweczki też można u nas zostawić, a można też do nich coś yy, yy, zostawić, tak, ale może ktoś potrzebuje nieraz jakąś półeczkę, o, lodóweczka.
A, zostawić tak. No. W Indiach przeważnie te, te z tyłu, te, te są na gryla te robione.
Yy, dzisiaj, yy, wiesz co, chcą fani, żebyśmy pokazali plac. Pokażmy trochę złomowego placu.
No, no i co?
Zobaczcie, zrobimy dzisiaj przegląd złomu.
No i co? Co?
No co?
Co?
Zobacz, na złomowisku, zobacz, jakie fajne rzeczy można zrobić. Patrz, pyk, pyk.
Słuchaj, rower jest stary, zostaw ten rower.
Zobacz.
Zobacz, zobacz co znalazł, patrz.
Dwie opony.
Zobacz co znalazł, widzisz?
No.
Zobacz co on znalazł.
Gdzie?
Zobacz. Jest, się znalazł.
To co zawsze mówiłem, że na złomie zobacz fajne rzeczy.
Tak. Wiadomo, na złomie można znaleźć sobie wszystko. Jeżeli ktoś coś chce, ktoś ma takie w głowie poukładane, co można z czegoś zrobić, to na złom przyjeżdżać, zawsze coś tutaj się trafi. Ja już widzę, ja już widzę.
Zbyszek, nie tylko dla mężczyzn, bo jest też, zobacz.
<laughs> Coś tutaj do kuchni można znaleźć na złom.
Masz, Zbyszku, na weekend grilla. Może zrobić.
Ja, ta, ja, ta, ja tu widzę, że z tego można zrobić jakieś fajne regaliki. Zobaczcie, kochani. Profile są. Są profile, długie śruby przez przestrzał, półeczki i już jest. Tak się robi, tak się działa.
Ładny towarek, ładny.
Darek, Paweł, zobacz jakie ładne profile, zobacz. Patrz.
No.
Zobacz. Widziałeś? Poucinać z tego kawałki, jakieś furtkę można zrobić lub coś.
No dobra, ale musimy pokazać cały plac. Zobaczcie, tu mamy złom, fajne rzeczy można znaleźć. Mam dla ciebie prezent, Zbychu, bo ty zawsze tym rowerem jedziesz i na kierownicy te torby wozisz.
No. Co?
Zobacz, weź sobie koszyczek na bagażnik, będziesz miał ładny koszyk.
Idealny.
Od firmy.
Dziękuję.
Już się,
O, nie podoba ci się?
Nie.
już się obraził.
Proszę.
Dobra, idziemy, chodźcie.
No Paweł chciał dobrze do ciebie.
Dobrze, to ja wiem, że zawsze chcę, jak, jak ja mam dużo tobołów. I... No i co?
No, wracamy teraz yy, do stacji demontażu.
No.
No, na
Tak, no i co?
O, kółeczka, zobaczcie, jakie mamy ładne kółeczka.
swoje śmieci.
Ja to wiem tylko jedno, kierownik, że tak. Koła do samochodu, do roweru, do taczki też można kupić w Piotrostalu. Wszystko, bo one są okrągłe.
A do hulajnogi?
Też trafiają się czasami.
A do taczki?
Powiedziałem, że do taczki też, no co.
A, mówiłeś. A.
O, do skuterów można kupić, bo jest dużo skuterów.
Tak.
Zapraszamy, bo są koła nawet okrągłe.
Tu jest patent Zbycha że, do taczki.
A można, a można sobie od skutera wziąć koło i założyć sobie do taczki i będzie koło do taczki.
Dobra. Teraz yy, w królestwo, wchodzimy w królestwo kierownika.
Co? Tak.
Jeszcze, yy, które samochody nie skończyły w takiej paczce jak tutaj, to na razie stoją tu, czekają na swoją kolej.
Ale ten już niedługo tam będzie.
No.
Temu już nie brakuje dużo tam.
No dużo nie brakuje, ale zobacz, lustereczka są, to jest, zobacz, no.
Lampy zderzaki jeszcze nie
Ale Paweł, nie mów, nie mów, tylko że szyby jeszcze do sprzedania.
Chodźcie chłopaki, pokażmy. Słuchaj, dzisiaj, e, dzisiaj jest e, piąteczek, weekendu poto, począteczek, począteczek.
Co? No. No.
E, słoneczko ładnie e, świeci, a przegląd do, <laughs> do dzieci.
I uśmiecha się do... Do dzieci.
E, trochę próbuję Zbychu rymować jak ty.
Właśnie.
E, zobaczcie. Fajne auto, co?
Jak to Amerykanie.
No jeszcze, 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 jeszcze ta pizzerka nie zdarta.
Musimy sobie takie sprawić, Zbychu. Tam, e, zobacz, mamy rowery na złomie, mamy rowery na
No to można to posprawdzać, no.
Na stojaku.
stacji demontażu.
Na stojaku.
Wiesz, rower e, dwukołowy, a czterokołowy to jest różnica, wiesz, bo tutaj jest koń jeden, a tam jest koniów kilka koniów, wiesz.
O, w takim to jest ze sto.
No.
A na takim, wiesz, dwu, dwukołowym rowerze to jest koń jeden, bo to, i wiesz, dwa pedały są.
Dobra, Citroen. O, młody, działasz?
O, Citroenek.
To działaj, bo zobacz, jak, jak starsi chodzą, to ty musisz pracować.
Dobra. Właśnie o to chodzi, pamiętaj, pracuj, pracuj, a tam ci urośnie.
O, z, e, zobaczcie, cały czas coś się sprzedaje.
No.
Pamiętacie tą Camry, co stała tam?
Właśnie.
Była calutka. Już z niej zostało bardzo mało, ale jeszcze ją trzymamy.
Ale zadbałeś o to, żeby ją rozebrali ładnie.
Dla, dla mnie fajne samochody te Volvo.
No.
E, Vitara miała być takim strzałem częściowym, a tak się słabo sprzedaje, ale, ale może ktoś nas dzisiaj ogląda, który szuka takiej idei, co nie?
<coughs> Przyjdzie czas, przyjdzie czas.
E,
Czasami ktoś zadaje takie dziwne pytania,
B M ki, Mercedesy, także
zobacz, dwieście, dwieście jedenaście e, dopiero wjechała już, e, zderzaczek,
na które nie potrafimy odpowiedzieć. Klapa poszła.
no, klient się trafił, także.
I klapa poszła przednia.
klapa, pokrywa silnika. To się...
Oj, dobrze. Pokrywa silnika to jest ten plastik taki, co się nakłada na ten, na tutaj.
To jest dla inwalidów, widzisz?
Zobacz.
O kurwa, to ja nie widziałem takiego.
Widziałeś?
A to jeszcze taki...
Zobacz.
Masz w automacie i ten.
Patrz.
Aha. To jest...
I ręczny, i jeden ręczny, i drugi ręczny.
Ten.
Widzisz?
Ręczny mam.
Coś nowego nie było. Nie, takiego, takiego jeszcze, takiego nie było jeszcze u nas.
Nie, nie, wczoraj, wczoraj dopiero przyjechało.
Nie było. Dobra, dawajcie, zawi...
O, jest rodzynek.
Zawijamy. O, ten G L jeszcze stoi. M L, M L, M L.
To jemu już dużo nie brakuje.
Ten prawie M L, tylko że to taki trochę chiński, ale też prawie M L.
No, taki. Dobra.
Ale czeka na dobrą chwilę.
Przelećmy ten plac tak trochę dookoła.
O, maździocha stoi nawet fajna. Jeszcze z tej to można naprawdę coś wyciągnąć.
Yy...
Z niej naprawdę.
Słuchajcie, bo mieliśmy coś jeszcze fajnego pokazać na końcu filmu.
No.
Yy, Leć Ghost przynieś i my zaraz tu się złapiemy.
Dobra, lecę.
O, Zbychu, zobacz.
No.
Patrz.
No.
dziewięćdziesiąty szósty rok.
No to widać tutaj.
To jeszcze byłeś wtedy chyba prawie młody, co?
dziewięćdziesiąty szósty rok, tak.
To byłeś jeszcze, to byłeś jeszcze młody, czy nie?
Byłem bardzo młody, ja ci powiem.
No nie tak bardzo chyba.
Ale to widać po tej przedniej szybie, że to do, do, dobrze działało.
No dobrze działał.
No.
O,
No przecież Audi, takie Audi kiedyś to były królowe szos, jak to można powiedzieć.
Audi,
Przecież to były wozy takie, że głowa boli przez siebie, wiesz.
królowy szos. Były królowe szos, a zaraz ci pokażę.
No.
Tu jest ten, ale Zbychu, a poka...
Teraz. Ten to jest, to jest auto nie do pokonania.
O, dobra, poczekaj. Ja jeszcze chcę pokazać tutaj.
A.
Zobaczcie te Volvo.
Tu. Stare, stare Volvo.
A ja ci pokażę, ty mówisz królowe szos, a ja ci pokażę królową lawet.
Szos, no. No.
Tak się nazywała ta renówka, królowa lawet.
Królowa lawet, to nawet nie wiedziałem o tym.
No.
Tak jest.
Ona często wolała jeździć lawetą niż po drodze.
<laughs> A to może być.
Oszczędność paliwa bynajmniej.
To może być.
O, ja, ja, Yaris, Yaris, Yaris dwójka.
A, Toyoteczka właśnie.
Peugeotik. Dobra, ee, miało być bez reklam, to jest bez reklam, ale, ale nasza reklama musi być.
Ale nasza reklama.
Nasza reklama będzie brzmiała w ten sposób. Kochani, słuchajcie. Jest tak. Dużo dzieci przyjeżdża tutaj do nas z rodzicami, tak?
Zgadza się.
Oglądają nas, dzieciaki nas lubią, tak mówią. Więc my mamy dla dzieciaków coś takiego. Zbliża się Dzień Dziecka, może rodzice zakupią dla swoich pociech takie właśnie koszulki.
Ty, ale dlaczego tylko dla dziecka? Przecież zbliża się też Dzień Ojca, był Dzień Matki, będzie Dzień Dziadka i Dzień Dziadka i Dzień
No właśnie.
To ci poczekaj po kolei.
Babci. A może przecież dla, będzie też dla żony dobre do, do na przykład sobie też kupić. Dla wszystkich jest dobre.
Najważniejszy dzień, Dzień Dziecka się zbliża. Niech kierownik nie będzie zachłanny, że Dzień Ojca, bo też by chciał dostać taką, ale nie dostaniesz. Kup se.
Kup se.
No. Więc zapraszamy wszystkich.
Jakby ktoś chciał taką koszuleczkę kupić, zapraszamy, piszcie w komentarzu, wyślemy na pewno.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.